Cześć, witajcie, z tej strony Samotyha i witam was bardzo serdecznie w dzisiejszy fantastyczny dzień. Dzisiaj jest czwartek, a więc czas na samo czwartek. Uwaga, uwaga, w samym czwartku będziemy przeplatać trochę metodę, ponieważ pytania się nudzą, tak jak większość ludzi mówi. W jednym samoczwartku będą inne rzeczy, w drugim inne, w jednym pytania, w drugim jeszcze inne, a dzisiaj pomyślałem, tak tydzień temu już mi wpadł do głowy taki pomysł i sobie pomyślałem, że będą rymowanki. Także dzisiaj będą rymowanki od widzów, od was, tak, od ciebie i od ciebie, chyba że ty nie pisałeś, łaś, łeś. Mało osób napisało rymowankę, bo wiecie, łatwiej napisać jakieś tam pytanie, niż wysilić się i napisać rymowankę. Ale dla tych osób, które napisały jakiekolwiek rymowanki, bardzo serdecznie dziękuję. Także chyba sobie je przeczytamy. Czwartek, czwartek już nadchodzi. Samo czwartek się więc rodzi. Samotyha ledwo dycha, samotyszka dzielnie czyha. Na ten odcineczek piękny, dawaj suba, nie bądź wstrętny. Ta rymowanka jest świetna, normalnie Kasia wysiliła się super, normalnie Kasia to poetka i w ogóle wszyscy poeci, którzy to napisali. Jak anioła głos usłysza... Jak anioła głos przybył czwartek, usłyszałem go, tak to on na rozstaju dróg stoi samo czwartek, on wskaże ci drogę. Już pod koniec dnia na kanał wbija, widzę samotychę i ludzi tłum. Jestem pierwszy, jej, to chyba sen. Brawo dla Szymona za tę fantastyczną piosenkę. Naprawdę bardzo super, brawa. Chociaż ja i tak nie umiem śpiewać, ale, ale co z tego, ale mogłem sobie pośpiewać. Mamy tutaj bardzo długą rymowankę, ale to dobrze, bardzo fajnie, mamy co czytać. Się nie leni samotyha, tylko po aparat czmycha, samo czwartek czy też nie, nagrać trzeba, każdy wie. Z tatą można też się bawić i bitą śmietaną uwalić. Ale liczą się widzowie, czy się podoba? Widać po ich mowie. Śmieją się, aż bolą brzuchy, bo Michał sypnie czasem żarcik suchy. Tak to bywa na tym kanale, że nie wchodzą tu robale. No bo zawsze coś się dzieje, przez ten wiersz niech Michał się śmieje. Normalnie Amelia rozwaliła system, fantastyczny wiersz. Poeci, poeci, samotyszki to poeci i fantastycznie, normalnie gratuluję wam za to, że jesteście tacy fantastyczni. Samotyha już szykuje samo czwartek, się nie leni, ale mieli, bo jest bardzo spoko gostkiem, ale też gostkiem Rubika.
Tak. Też nie wiem, co właśnie przeczytałem, ale każdy się stara na swój sposób. Każdy tam jakieś rymowaneczki sobie wymyśla. Dziś jest czwartek, więc trzeba obejrzeć Samoczwartek. Na nic innego mnie nie stać. Od Ani. Gratuluję, Aniu, naprawdę bardzo ładnie, bardzo ślicznie i, i też widzę w tobie potencjał artysty i w ogóle tak, będzie dobrze, naprawdę. Samoczwartek już za nami i zajadam się poczkami. Rymowanek to jest tyle, mało było rymowanek, ale mam nadzieję, że rymowaneczki wam się spodobały i że w ogóle fajnie, fajne rymowanki, że ten, no i ten. Mam nadzieję, że rymowanki od was bardzo wam się spodobały, bo ja naprawdę jestem zachwycony tym, co zrobiliście właśnie. Kurczę, mało tego, mało tego w Samoczwartku. Co ja mogę jeszcze zrobić, żeby Samoczwartek nie był taki krótki? Jako że Samoczwartek wyszedł trochę krótko, to możecie popatrzeć sobie na palmę. Tak, palmę na plaży. Miłego oglądania. Piszcie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, co ja mam robić, czy coś w Samoczwartku oczywiście, bo tak jak mówię, zmieniamy formułę Samoczwartku, już nie będą same, nie będą same pytania, tylko chcę, żeby było coś jeszcze. Więc piszcie, może będziecie mieli więcej pomysłów niż ja, bo ja do końca nie wiem, co mam zrobić, żeby to było ciekawe i w ogóle i tak, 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 żeby Samoczwartek był jeszcze bardziej ciekawszy, bo same pytania to nie są zbyt ciekawe. Nie wiem, może chcecie coś zobaczyć w Samoczwartku, nie wiem, piszcie, co chcecie w Samoczwartku, piszcie, jakie materiały chcecie zobaczyć na moim kanale, co mam nagrywać. Także wbijajcie na Snapchata, na Snapchacie nazywam się Samotyha, wbijajcie na fanpage'a na Facebooku, nazywam się również Samotyha, wbijajcie na grupę na Facebooku Samotyszki, Samotychy. Na grupie jest już nas ponad czterysta, także bardzo jestem z tego zadowolony, dobijmy pięćset osób i będę jeszcze bardziej zadowolony. Kupujcie koszulki na Samotyszka Wery. Także dzięki za obejrzenie Krótki, bo krótki samoczwartek, ale był, mam nadzieję, że taki krótki, ale chociaż wam się spodobał. Taki na czwartkowy dzień. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się! No i piona! Cześć!
Can't you see it? I was manipulated. I had too little through the door. Oh, I had no choice in this.